Dzień dobry Państwu, witamy na przetargu na remont budynku Pałacu w Roźwienicy, remont klatki schodowej. Komisja w składzie Franciszek Pliszka, pan Marian Gula, pan Marek Czerniecki. Zamawiający na zamówienie przeznaczył kwotę dwadzieścia osiem tysięcy sześćset siedemdziesiąt jeden złotych brutto. W wymaganym czasie wpłynęła jedna oferta. Otwieramy ofertę. Oferta. Usługi stolarsko-budowlane Marek Kurpiel. Cena oferty brutto trzydzieści sześć tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt jeden złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze.
Okres gwarancji jeszcze. To jest wymaganie.
I okres gwarancji drugie sto dwadzieścia miesięcy.
sto dwadzieścia miesięcy.
Okres gwarancji wyrażony w liczbie miesięcy sto dwadzieścia miesięcy. Ok, przetarg zamykamy. Dziękuję bardzo.